Proamatorzy pozdrawiają. Kolejny dzień, kolejna trasa.
No, dwudziesty kilometr. No i co? A i co?
Awaria.
Awaria.
Nie ma rower.
Trasa dzisiaj bardzo wymagająca była. Nawet elektryki te klękały pod góry. O, ale przyjemnie się tak zmęczyć. Jak, Darek?
Trasa jest bardzo lekka, delikatna i za krótka.
Wymagająca, nie? Bardzo Jak tatuś zrobi trasę, czyli ja, to nie ma ch**a we wsi. Także pozdrawiamy.